Moi drodzy, otrzymuję mnóstwo telefonów od wściekłych słuchaczy, którzy próbują się wydostać z Manhattanu. I choć rozumiem, co was do tego popycha, nie uważam tego za najlepsze rozwiązanie. Jestem w kontakcie z Narodowym Centrum Chorób, gdzie zapewniono mnie, że trwają prace nad antidotum. Ale żeby te starania przyniosły rezultaty, musimy zachować spokój. Oto dlaczego powinniśmy zostać na miejscu. Po pierwsze, musimy utrzymać zarazę w ryzach. Im bardziej rozprzestrzeni się choroba, im więcej ludzi się zarazi, tym bardziej skurczą się wszystkie zapasy. Otrzymałem zapewnienia z Albany, że konwoje z żywnością i lekami są już w drodze. Przepraszam, właśnie otrzymałem nowe informacje. No, to są chyba jakieś jaja. Wygląda na to, że konwoje, o których wspomniałem, zostały zaatakowane przez zbiegów z Rikers Island. Spider-Manie, to twoja wina! Byłeś tam i mówiąc najdelikatniej jak się da, zawaliłeś kwestię powstrzymania ich przed ucieczką. O ile sam im nie pomogłeś. Zawsze twierdzisz, że stoisz po naszej stronie. No więc wyobraź sobie, pajęczaku ty, że zawalasz każdą możliwą szansę, by tego dowieść!